dziewiętnastego maja. Dzisiaj pogoda bardzo ładna. Słoneczko, prawie nie ma chmur. Mam zamiar wybrać się na tutaj niedaleko wyspę Heirisson Island, to się nazywa ta wyspa. To jest w przeciwnym kierunku niż wczoraj chodziłem, czyli wczoraj byłem w Kings Park, to w tą stronę się szło, ja będę szedł w tą stronę dzisiaj. No i co ciekawe, na Google Mapach widziałem, że na tej wyspie są yy, kangury. Mam nadzieję, że jakieś zobaczę i mam nadzieję, równie wielką nadzieję, że nic mnie nie będzie tam ganiało po tej wyspie, bo w biegach chyba nie jestem taki dobry <laughs> jak kangury. Okej, to do zobaczenia z wyspy lub może gdzieś tam po drodze jeszcze coś nakręcę. No już jestem na punkcie startowym mojej dzisiejszej małej eskapady. Okazuje się, że jednak parę chmurek jest. Mi się wydawało, że tak, że nic nie ma, ale coś tu się pojawiło. No w każdym razie bardzo nie grzeje, jest fajnie. Bardzo dobra temperatura na przy mały, mały spacer. Ja zawsze chodziłem w tamtym kierunku do Kings Park, tam widać takie malutkie wzgórze na, za tymi wyższymi budynkami. A dzisiaj będę szedł sobie w tym kierunku. I tam gdzieś powinna być ta wysepka, Heirisson Island. Nie wiem, czy tam jest wstęp, czy można jakoś zejść z tego mostu, który przekracza rzekę, ale spróbuję, zobaczymy. Jestem już na tej ścieżce dla pieszych. I jak się nie mylę, to przede mną. O, tutaj to, co widać, to jest właśnie ta wyspa, na którą się wybieram. Heirisson Island. A co ciekawe, ta rzeka tutaj, którą widać, to jest takie troszeczkę jakby rozlewisko tej rzeki większe. To to się nazywa rzeka Łabędzia, Swan River. No i ścieżka dla pieszych się skończyła. Muszę iść tutaj e, częścią drogi, która jest dla rowerzystów. A chcę pokazać coś innego. Mianowicie tutaj przy, przy tej dróżce, przy tej ścieżce rowerowej są takie drzewa. I one mają takie wysuszone, śmieszne owoce. Jeśli ktoś tutaj będzie, to sugerowałbym tego nie brać do rąk, a to z jednego względu, ponieważ to ma dużo takich igiełek, e, które się wbijają w ręce. Zresztą nie wiem, czy to nie jest jakieś trujące też zresztą. A tutaj jeszcze ciekawa rzecz. Nie wiem, jak dobrze będzie widać, ale tu są papugi pod tą palmą. One sobie tutaj siedzą głową do dołu. To może i będzie parę więcej widać. One sobie tutaj siedzą i sobie odpoczywają.
Bardzo ładne, żółto-zielono-niebieskie. Z jakimiś jeszcze czerwonymi akcentami. Na tych palmach jest bardzo dużo tych papug. Zapewne one są troszeczkę tutaj tak jako szkodniki rozpatrywane, ale chociaż może i nie. Ciężko powiedzieć. A ja idę dalej. Tutaj po drodze do tej wyspy widzę jest jeszcze taki park a, z jakimiś takimi małymi bagnami. <laughs> Ciężko powiedzieć, co to jest. To wygląda też jak jakiś no, taki ogród botaniczny, ale a, z roślinami takimi bardziej typowymi dla bagien. No zaraz przejdę się chociaż kawałeczek tutaj tą kładką i zobaczę. Jakieś kaczki. Tutaj ptaków jest ogólnie bardzo dużo i ptaki się nie boją. Niektóre <laughs> nawet z tego co słyszałem to atakują ludzi. Więc trzeba uważać. A bardzo ładne kaczuszki. Jedziemy dalej. Za chwilę jakieś są opisy, ale może nie będę się zatrzymywał, bo nie wiem, ile mi zejdzie w tym Heirisson Parku. No, w zasadzie tutaj widzę nie ma nic specjalnego, to jest nawet chyba poziom wody jest troszeczkę niższy niż powinien być, bo widzę tutaj taka rura wystaje i ona jest sporo poniżej poziomu. Czy to znaczy powyżej poziomu wody, powyżej poziomu. No i w zasadzie tyle, <laughs> więc muszę wrócić jednak. Zima się zbliża, a tu bagno wyschło, więc nie wiem co jest w lecie. W lecie pewnie w ogóle tu wody nie ma. No tutaj jakiś bar, jakieś miejsce takie, gdzie coś można sobie zjeść. Ja idę trochę na czuja, mam nadzieję, że idę dobrze w kierunku tej wyspy, bo jestem w sumie coraz bliżej. Widzę, na wyspie jest sporo ludzi, więc tam raczej nie <laughs> powinno być niebezpiecznie. Są jacyś, jacyś turyści tam. No, wygląda to bardzo fajnie. Tutaj faktycznie można sobie fajnie przy wodzie coś zjeść. Z drugiej strony nie wiem, czy będzie widać, ale gdzieś w tamtym rejonie płyną dwa czarne łabędzie. W końcu Swan River, więc łabędzie muszą być. A tutaj jest ta wyspa, do której zmierzam. No nie wiem, może uda się obejść dookoła.
No już widzę most, który muszę przekroczyć. Mostek w zasadzie, to jest bardzo mała rzecz do przejścia, więc okej, chyba dobrze idę. No to jeszcze było takie małe zejście, gdzie można sobie troszeczkę e, tutaj jakieś też rzeczy zobaczyć. Na co oznaczenia. Wszystko elegancko zrobione. Mam nadzieję, że mi tu jakiś krokodyl zaraz nie wyskoczy, albo jakaś żmija. W każdym bądź razie tak to wygląda tutaj. Jakiś piasek troszeczkę taki. No ale to jest rzeka wciąż, to nie jest to nie jest morze, więc ocean. A tam, tam gdzieś się przebija most, do którego zmierzam, tylko będę musiał stąd wyjść. No i tutaj oczywiście widać ten punkt, w którym można sobie coś tam zjeść, siąść, coś wypić. No, bardzo fajne miejsce. Spokojne również, jak, jak wszędzie tutaj w tym Perth. Wszystko jest not overcrowded. Proszę bardzo, jestem już przy moście. A tutaj jest widok właśnie na, na tą wyspę, na którą idę. Nie wiem, jak bardzo mnie będzie słyszeć, słychać, bo tam z przodu pływają jakieś motorówki. To naprawdę głośno i szybko. Więc jeszcze teraz coś powiem, że no tutaj ja widzę, że są jakieś stadiony. Tu jest jeden stadion. Nie, nie zbadałem tematu, <laughs> nie wiem dokładnie, co tam faktycznie jest rozgrywane. Tam jest kolejny stadion. O tam. Więc tutaj taki dosyć mocno rekreacyjny obszar. Plus te łódki, które chyba się ścigają. Ciężko powiedzieć. A park w tym rejonie wygląda mniej więcej tak. No właśnie, do, do tego parku. No tutaj to wszystko wygląda tak trochę kiepsko. Wyschnięte, wysuszone. Prawie nie ma trawy zielonej. Hmm. To jest ciekawy kawałek taki no, drzewa białego, ale tam z tyłu jest taki fajny, fajny zagajnik. Z takiej gęstej roślinności, no, gęstych drzew. No i tam dalej jakieś palmy chyba, coś takiego, może później podejdę.
Tak szybko sprawdziłem na mapach Google. To jest, zresztą tutaj widać w sumie napis Optus Stadion. No to jest taki dosyć duży ten stadion, obok fajny taki most. A to, co wcześniej tutaj pokazywałem po lewej, te takie, to oświetlenie tego stadionu, to jest boisko do krykieta, okazuje się. Więc ciekawe sporty tutaj mają. Prawdę powiedziawszy, nie wiem, co tutaj może żyć na tej wyspie, więc wolę nie chodzić tak na przełaj, tylko tymi ścieżkami wyznaczonymi. Tak więc zanim dojdę do, do, tych, do tego takiego zalewiku w środku tej wyspy, to chyba będę musiał kawałek przejść. Tutaj jakieś palmy po drodze. Ciekawe, takie niskie. Tak one wyglądają. A tutaj o, jakieś ptaszydło przyleciało, czarne. Zobaczę, czy mi się uda podejść. To wygląda jak jakaś wrona. Gawron lub coś w tym stylu. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. Ale duże ptaszydło. O, tak mniej więcej w centrum kadru siedzi, się mi przygląda jednym okiem. O. Nawet chce pogadać. Więc ciekawe zwierzę. Co ptaszydło? Co powiesz ciekawego? Aha. No okej, kumam. Kolejne kroczące ptaszydło. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale o, poleciało. A ja zmierzam na drugą stronę wyspy, czyli pod tym mostem muszę przejść. Tak swoją drogą zaczęło się robić tak gorąco, że w tej bluzie to już troszkę jest za ciepło. Więc pewnie będę musiał iść w samej koszulce. Ha. No, ciekawy okres roku. Jestem już po drugiej stronie mostu. Tutaj widać ten, ten, tą restaurację, ten taki mall, gdzie można sobie coś zjeść, wypić, posiedzieć chwilę. No, ale coraz bardziej mnie to, to niepokoi, że tutaj chyba nie dam rady wejść normalnie. Bez żadnego... Chociaż może? Nie.
A, to chyba jest y, po prostu zabezpieczone przed tym, żeby zwierzęta jakieś nie wchodziły. Eee, więc raczej tam wejdę chyba. Widzę, nie ma kłódki ani niczego takiego. Tutaj jest informacja, żeby nie karmić kangurów, nie karmić zwierząt, zakaz połowów, zakaz wprowadzania psów i żadnych motocykli. I tutaj jest informacja, że są tutaj kangury. Mhm. No dobra. No zobaczymy. Czyli jesteśmy na wyspie, gdzie są kangury. No to przejdziemy się, zobaczymy, jak to wygląda. Czy faktycznie uda mi się jakiegoś znaleźć gdzieś. Tutaj troszeczkę ładnie to wszystko wygląda, widzę, tam trawka jest zielona. No teren bardzo fajny. Tak to wygląda. Nie wiem, czy tutaj będzie widać dobrze, ale tak, tutaj jest takie stado gęsi, kaczek, przepraszam. Są mniejsze zwierzątka kaczek. Tam z kolei na drzewie, na tym drzewie uschniętym tam u góry, widzę trochę jakichś czerwonych ptaków. Nie wiem, czy to znowu nie są papugi. Ciężko powiedzieć z tej odległości, ale nie będę tam szedł na razie. W każdym razie teren bardzo fajnie wygląda. A ja idę dalej. Hmm, jeszcze jedno ujęcie tak troszeczkę z jednej strony. No ten taki mały, mały taki, no nie wiem jak to nazwać, taką, taką wyspę roślinności na środku tutaj tej wyspy. I tam, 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 tam widać jacyś ludzie chodzą koło pomnika. Tam jest pomnik postawiony. Środek wyspy. Jakiś, jakaś statua człowieka. O, ktoś nawet na rowerze widzę jedzie. Ciekawe. A tutaj ta cała roślinność. Ten, taka, taka wyspa roślinności na środku tej wyspy. Bardzo fajnie to wygląda. Aczkolwiek na razie tam nie będę szedł. Pójdę na razie jeszcze tą ścieżką dookoła wyspy. A to jeszcze takie fajne przejście. Taki tunel z zieleni. I to tak wygląda trochę jak czasami niektóre polskie lasy. Takie no wyschnięte pnie, ale, ale dużo igieł. I grunt też, też podobno.
Ja podążam w tym kierunku, ale tutaj jest takie fajne rozlewisko w centrum tej wyspy. A w sumie nie wiem centrum, bo tam mi się wydawało, że to jest centrum, a tutaj ta wyspa jest tak długa, że na razie jeszcze nie mam rozeznania, w którym miejscu jestem, ale, ale chyba na Google Mapach taki ten mostek, o ten taki przez to rozlewisko widziałem i kangury były gdzieś tam. No przynajmniej na tych mapach, one sobie pewnie w całej wyspie skaczą, więc ciężko powiedzieć, czy tutaj coś znajdę, czy nie. W każdym razie tutaj dosyć, sporo, dosyć dużo ludzi chodzi, więc albo się te biedne zwierzątka gdzieś poukrywały, albo może są wywożone na jakiś okres stąd. Tutaj idę przez taki obszar, gdzie jest dużo takich wyschniętych drzew. No, niby wyspa, która jest otoczona wodą na środku rzeki. Tutaj powinien być jakiś taki lepszy mikroklimat dla rozwoju roślinności, no ale hmm, no tutaj to wygląda, że dosyć mocno wszystko wysuszone jednak. Czyli tam, gdzie człowiek czegoś nie podlewa, to po prostu jest pustynia. No, to w sumie Australia to jedna z największych pustyni świata. <laughs> A tutaj, a tutaj znowu jakiś ptaszor. Całkiem duża bestia, którą niestety wystraszyłem. No nic. Jeszcze kawałek w tym kierunku przejdę. Zobaczę, co tam jest. Jak nie, to się cofnę na ten mostek i będę wracał powoli. No, bo kangurów to ja chyba szybko tutaj nie zobaczę jednak. A widzę, że to jakieś krokodyle nie szaleją. Aligatory czy jakieś inne zwierzęta. Tutaj znowu grupa wyschniętych kompletnie na wiór drzew. Nie, ciekawie to wygląda. Tak. No nie dało sobie bidusie rady w tym klimacie. O, i czarne ptaszyska w środku siedzą. Tak. Wygląda z jakiegoś, z jakiegoś filmu grozy. Suszone drzewa, czarne ptaki, jakieś kruki pewnie. Tutaj kolejne rozlewisko małe. Widzę, ta woda, która tutaj stoi, nie pomaga tym drzewom zupełnie. Okej. Jakieś ptaszory tam stoją na środku, na długich łapskach. Tam dalej widzę, coś się suszy przy tych drzewach z, z rozłożonymi skrzydłami. Tutaj przed chwilą nade mną jakieś kaczki przeleciały. No jest tutaj trochę takiego terenu, gdzie sobie można pochodzić.
Eee, ciekawa rzecz. Przed chwilą widziałem, tam idzie dwoje ludzi i tutaj taki malutki ptaszek zaatakował panią. To jest właśnie chyba ten, ten ptak, który właśnie potrafi, to jest troszeczkę podobny do sroki, taki biało-czarny ptak, nie pamiętam jak to się nazywa. W każdym bądź razie one potrafią właśnie atakować ludzi. Atakują, po prostu lecą na głowę, nie wiem, dziobem czy, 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 czy pazurami, ale nawet był jakiś taki wypadek, że chyba jakieś dziecko straciło oczy przez takiego ptaka, więc tu nawet niepozorne ptaszki potrafią tutaj e, no, atakować ludzi. A to jeszcze jeden, to jeszcze raz widok na, na, na to rozlewisko. I fajne tutaj tak porośnięte drzewka. Super to wygląda. Tam gdzie jest zieleń, to faktycznie ona ładnie wygląda. Gorzej jak się idzie w taki obszar, gdzie no po prostu widać, że wody brakowało i no i wszystko wyschnięte na wiór, że drzewa nie, nie potrafiły się utrzymać. Bardzo fajnie to wygląda. A na tego ptaszka to ja będę musiał uważać. Widzę, tam wydaje jakieś ostrzegawcze dźwięki. Może gniazdo gdzieś ma lub coś w tym stylu. W każdym razie, o. Ciekawa sprawa. Nowa grupa ludzi idzie. Czy ptaszek będzie atakował? Jeszcze dwa kroki, jeszcze. Proszę, jeszcze dwa kroczki. A, chyba nie chcą iść tam. No dobra, ptak górą. Odstraszy ludzi. A jednak pani odważniejsza? Hmm, hmm, hmm. Pani w ciąży, może lepiej, żeby tam nie szła. Ten ptaszek to jest agresor okropny. Aha. Aha. Ptaszek coraz bliżej. Coś się będzie działo. Coś się będzie działo. Akcja jak w horrorze. Ptaszek okrąża ludzi, ludzie okrążają ptaszka. Pani z aparatem, nie wiem, może przynajmniej oczy ochroni. Hmm, hmm, hmm. No dobrze, przeszli, przeżyli. Nie zginęli. To jeszcze rzut okiem na, na to jeziorko z troszeczkę innej strony. A co tutaj chciałem pokazać? Bardziej zwrócić uwagę, przynajmniej ja powinienem zwrócić na to uwagę, że tutaj jest tablica, która ostrzega przed wężami. Więc tutaj są węże w tej okolicy. Trzeba uważać, patrzeć pod nogi.
A niestety w Australii dużo węży jest jadowitych i to dosyć tak paskudnie, więc, więc jest na co uważać. Hm. Teraz się przyjrzymy jeszcze dokładnie, co tam jest napisane. Tak, to wygląda zdecydowanie na jakiegoś tutaj człowieka pierwotnego, który tutaj żył w tym w tym obszarze. Zaraz jeszcze tutaj tabliczka jest. A nie, to jest chyba jednak jakaś upamiętnienie śmierci. Eee, Jagan, nie wiem, kto to był. To pewnie też może z jakiejś rady aborygenów, tak jakiś wybrany. No, został zabity w każdym razie w lipcu tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku. Taka na komity, nie mam pojęcia, o co to chodzi, trzeba będzie poczytać. W każdym bądź razie tak wygląda pomnik. No i chyba jednak kangurów tutaj nie znajdę. Wciąż jestem w parku, ale już będę niedługo wychodził. Tutaj jestem blisko wyjścia w zasadzie. I chciałem jeszcze tylko tak podsumować tą, tą małą wycieczkę. Park jest bardzo fajny. Kangurów nie zobaczyłem. Pewnie je wywożą w takim tym chłodniejszym okresie, albo nie wiem, albo się gdzieś po prostu schowały i śpią. Eee, dużo ptaków. Eee, no, ciekawa przyroda, chyba taka charakterystyczna dla tego regionu. No, takie fajne rozlewisko. Pogoda tutaj teraz była dosyć fajna, więc można było się spokojnie przejść, nie było gorąco. W koszulce jest, no super, teraz troszeczkę taki wiatr wieje, więc jest troszeczkę chłodniej, ale, ale też bez przesady. Mm. No i generalnie polecam przejście tutaj. Wejście za darmo, nie ma żadnych opłat. Są ławeczki, można sobie siąść. Tutaj na pewno nie można jakiś robić grilli czy coś takiego, czy czegoś takiego, bo to nie jest taki obszar przeznaczony na rekre... nie jest to taki rekreacyjny obszar, ale, ale, ale tak sobie popodglądać troszeczkę przyrodę, porobić jakieś zdjęcia, to jak najbardziej. Wydaje mi się, że bardzo fajne miejsce. Okej, to ja zmykam powolutku do domu. To chyba tą samą drogą, którą tutaj przyszedłem, więc raczej nie ma sensu, żebym ponawiał drugi raz, nagrywał jakieś tam rzeczy po drodze. No chyba że będzie coś faktycznie ciekawego. Także jeszcze raz rzut okiem na tutaj to miejsce. A ja udaję się do wyjścia.